Gdyby porównywać moc oddziaływania Rosji i Ukrainy i w całym tym konflikcie, to tutaj u Rosjan, jak widzimy, nawaliło po pierwsze, nawaliła ocena zarówno sił własnych, jak i sił ukraińskich. Zdecydowanie Rosja przeszacowała swoje zdolności i nie doszacowała zdolności ukraińskich. We wszystkich aspektach, ja uważam, tak? Zarówno pod względem morale, możliwości oddziaływania, sprawności działania czy kalkulacji czasowych. Głównym uwarunkowaniem to jest ocenianie przez siły zbrojne możliwości własnych dla decydentów. Mamy faktografię, widzimy, że te pierwsze dni u Rosjan te plany legły w gruzach i musieli je szybko weryfikować, zmieniać wojska, szukać odwodów, zmieniali dowódców, przegrupowywać się, ściągać cięższy sprzęt i po 2-3 dniach nastąpiła zmiana taktyki prowadzenia działań. Czyli zaczęły się ostrzały artyleryjskie, taktyka próbowania choćby obejścia Charkowa, która się nie powiodła z takich przyczyn, że w tym czasie też były okoliczności niesprzyjające operacji z wykorzystaniem ciężkiego sprzętu rosyjskiego, bo musimy wziąć pod uwagę pogodę, czyli zimę lekką, która powoduje prozaiczną rzecz, że grunt jest miękki, nie jest zmrożony, czyli człowiek przejdzie, lekki samochód przejedzie, ale transporter po gruncie, nie po drodze, czy czołg, czy cięższy sprzęt ugrzęźnie. W związku z powyższym to determinuje korzystanie z utwardzonych szlaków komunikacyjnych, czyli z dróg jakichkolwiek, tak? Mostów, przepraw i to skanalizowało ruch wojsk rosyjskich. To jest też kalkulacja czasu. To przemieszczanie jest się wtedy wolniejsze. Plus niedoceniony opór Ukraińców i morale, i możliwości. Ukraina z 2014 to jest zupełnie inna Ukraina pod względem zdolności militarnych niż obecnie. Ukraińcy bardzo mocno odrobili lekcje, zorganizowali się, są zaprawieni w boju. Ich rezerwiści, których ściągają, też mieli okazję ostrzelać się na froncie z republikami Doniecką i Ługańską. W związku z powyższym te czynniki są determinantami tego, co się teraz dzieje. Natomiast trzeba pamiętać, że cały czas Rosja tą przewagę posiada w ilości sprzętu, mimo sporych zniszczeń i strat i determinacji do zrealizowania założonych celów. Więc wolniej, ale prą zajmują te tereny. Natomiast zajmują główne szlaki komunikacyjne, miejscowości leżące na tych szlakach, no i zostawiają za sobą przestrzeń, którą niby opanowali, ale de facto nad nią nie panują. Także to są te wszystkie elementy, które wpływają na taki, a nie inny rozwój sytuacji obecnie.